To nie miłość każe Ci wracać, to rana, która nie została uleczona, bo wiesz, że to boli, ale coś w tobie każe wierzyć, że tym razem będzie inaczej. I tak wracasz, po zrozumienie, po bliskość, po nadzieję, a dostajesz znowu to samo, ból. A więc jeśli kiedykolwiek wracałeś, wracałaś do kogoś, kto Cię ranił, wciśnij mi serduszko i zostań tutaj koniecznie, bo zaraz opowiem Ci o tym, dlaczego tak robimy i jak przestać powtarzać ten krzywdzący cykl. Powrót do toksycznej relacji to nie głupota, to mechanizm, to próba domknięcia czegoś, co w przeszłości zostało niedokończone. Czasem to głos dziecka w tobie, które wciąż wierzy, że jak będzie grzeczne, że jak będzie dobre, to w końcu zostanie wybrane. Ale prawda jest taka, że wracanie nie naprawia, wracanie przedłuża ból. Posłuchaj teraz, co naprawdę sprawia, że ciągle wracamy do tych samych relacji. Bo boisz się pustki bardziej niż cierpienia. Kiedy relacja się kończy, pojawia się cisza, a cisza boli bardziej niż krzyk, bo nie ma do kogo napisać, bo nie ma do kogo zadzwonić, bo nie ma dla kogo być, więc wracasz, ale nie po miłość, wracasz po to, by nie być sam, sama. Bo uzależniłeś się od cyklu ból, ulga, nadzieja. Toksyna działa jak narkotyk, rani, ale daje też krótkie momenty euforii i właśnie ich szukasz. Nie miłości, ale ulgi. Tego, że przez chwilę znowu jesteś dobry w oczach tej osoby, bo wierzysz, że możesz naprawić coś, co nigdy nie było twoją winą. Masz w sobie przekonanie, gdybym tylko był, gdybym tylko była inna, to może by się to udało. Więc próbujesz, wracasz, przepraszasz, tłumaczysz. Ale prawda jest taka, że to nie była twoja wina, to nie byłeś ty problemem i to nie ty to psujesz. Bo to nie ta osoba trzyma cię przy sobie, tylko twoja niezaspokojona rana z dzieciństwa. Może całe życie chciałeś, chciałaś być ważna, zauważona, kochana, bez warunków. I teraz próbujesz to dostać od kogoś, kto nie umie ci tego dać, bo masz nadzieję, że jak tym razem cię wybierze, to wyleczy tamten stary ból. Bo boisz się, że to było twoje jedyne. Był ogień, była chemia, były intensywne momenty i myślisz, może nikt mnie już tak nie pokocha. Ale prawda jest taka, że to nie była miłość, to było uzależnienie od osoby, która trzymała cię w braku. Pamiętaj, że nie wracasz dlatego, że jesteś słaba. Wracasz, bo wciąż szukasz siebie w kimś, kto już dawno ciebie porzucił. Ale to, czego szukasz, nie znajdziesz tam, nie znajdziesz w tej osobie i nie znajdziesz w tej relacji. Znajdziesz to tylko w sobie. Wyjście z toksycznego cyklu nie zaczyna się od momentu odejścia, ale zaczyna się od momentu, w którym przestajesz wierzyć, że będąc lepszym, w końcu zasłużysz. Nie musisz zasługiwać, masz prawo odejść, bo nie każdy powrót jest wyrazem lojalności. Czasem to tylko opóźnienie własnego uzdrowienia. Pamiętaj o tym.
A teraz Twoja kolej, sekcja komentarzy, serdecznie Ci tam zapraszam. Czy kiedykolwiek wracałaś do kogoś, kto Cię ranił? Co wtedy czułaś tak naprawdę i co pozwoliło przerwać Ci ten cykl? Podziel się proszę tym w komentarzu, bo Twoje słowa mogą być dla kogoś sygnałem, że czas wybrać już siebie. A jeśli chcesz więcej treści o tym, jak wyjść z błędnego koła uzależnień od relacji, zaobserwuj ten profil koniecznie, bo tutaj uczymy się, że odejście też jest aktem miłości.